Kilka tygodni temu do Call of Duty Modern Warfare odbywała się darmowa alfa, która zawierała tryb 2 na 2, o czym zrobiłem już inny materiał. Teraz rozpoczął się natomiast okres darmowych wersji beta, które będą odbywały się w takich oto dniach. W wersji tej można znaleźć kilka trybów, takich jak na przykład Team Deathmatch, przejmowanie punktów, podkładanie bomby, a to wszystko na przeróżnych mapach oraz w różnych sceneriach. Dzisiaj mam dla was krótki gameplay, po pierwsze z deathmatchu podczas akcji w nocy oraz po drugie z podkładania bomby. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba, no i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do samej akcji. Zapraszam! Dobra, więc ciśniemy w tryb nocny tym razem i zagramy sobie na przykład jakimś heavy supportem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, mamy od razu drzwi, wspaniale. Powiedzmy, że jakoś tutaj idziemy. Co? Ktoś do mnie strzelał już? Tak szybko. To jest nasz akurat. A, to bez sensu, bo chyba ten mój laser akurat widać. Mamy granaty? Okej. Okay. Całkiem niezła postać. Kurde, ten nasz mi tutaj przeszkodził. Dobra, zobaczmy jakoś tutaj z flanki. Tutaj chyba powinni być... No nie! Prawie mi tutaj porobili. Dobra, zamykam drzwi. Koleś, witam! No nie! Okej, prawie... <laughs> To wyszło po prostu calculated, muszę przyznać. Dobra, jestem kamperem. Tak nie powinno się robić. O, dostałem nawet rangę. Piękna sprawa. Tutaj jeszcze chyba ktoś był. Tutaj cały czas nasi giną, więc ewidentnie będzie tutaj jakaś rozruba. Hej, gdzie oni są? Come on. To jest jednak, kurde, taki odrzut z tej broni, nie? Mamy jeszcze granaty? Dobra, może się... Nie, to jest decoy jakiś. Nie wiem, czy da radę tutaj skanować. A chyba da radę. Mamy cały czas asysty, więc... Dobra, nie ma tragedii. Coś tutaj zaczynam robić. Dobra, ten nasz tutaj jakoś celuje. Pistolet. Dobra, zobaczmy tutaj. Nie, cały czas nikogo nie ma. Dobra, w takim razie skracamy dystans.
<laughs> Co ja tutaj robię? Dzieci na mnie krzyczą. Pomocy. Ciekawe, czy to był on? Sam nie wiem w sumie. O, mam jakąś snajperkę. Come on. Kurde, czemu nie mogę jej zebrać? Dobra, jak się tutaj prezentuje sprawa? Kurde, co jest? Jakieś mi tutaj krzesło blokowało, chyba sam nie wiem. Decoy. Dobra, to bez wątpienia tutaj wiedzą, że już jestem. Postarajmy się może jakoś tędy przejść. Kurde, ale tutaj ciężko na padzie jednak. Był tutaj koleś, kurde, ale mi to znika wszystko, nie? Tu jest koleś, come on. No nie, strzelam do trupów. Przeładowanie. Dobra, przynajmniej nie ginę. Nice. Tam jest jeszcze kolejny? No nie! Już go miałem na celowniku. No właśnie on też widział mój celownik, nie? A to by było łatwo mi tutaj załatwić. Kurde, dobry karabin miał, nie? O, może tutaj zrobię jakąś fajną flankę? Tu jest koleś, chwila, moment. <laughs> Dobra, nawzajem się zabiliśmy, pozdrawiam. <laughs> Ojej, co się dzieje tutaj w tej gierce? Kurde, tylko oni prowadzą, niedługo im się tutaj uda dotrzeć do końca, jeżeli chodzi o tą punktację. W dolnym lewym rogu można zauważyć. Dobra, co my tutaj mamy? Jakoś tam na daleko są chyba. Asysta? Dwie asysty? Dobra. Nawet wychodzi. Kurde, ale close gra. Tam są jeszcze jacyś. Sam nie wiem, gdzie mam tutaj iść. No nie! Ale granaty straszliwe. Ta gra jest straszna. Chyba jest tutaj jakoś na górze koleś? Nie wiem. Tam jest na górze. A, już go porobili, okej. Z jakiejś wyrzutni chyba. Dobra, jesteśmy do przodu. To chyba jest do 75 punktów. Nice.
Zaraz, zaraz. Z której strony oni są? Już na tutaj nie ogarniam. Tutaj będzie jeden. Uff! A, tu się dało lepiej zagrać. Ale żal. Z shotguna też bym chciał sobie pograć, nie? Zawsze mi się przyjemnie gra. Ale niestety nie mam takiej możliwości na razie, nie ma takich klas. Muszę tutaj jakieś wyższe levele zdobyć z tego, co tutaj zdążyłem ogarnąć. No już mi tutaj fajnie, no kurde, od razu się zrespiłem i tyle, no. No to fajna zabawa. 6 na 4. W sumie jakoś później tutaj dołączyłem do tego. Dobra, w takim razie zagrajmy sobie jeszcze cyberatak. Czy to jakaś obrona? Coś w tym stylu? Jeszcze czegoś takiego nie widziałem nigdy. Dobra, więc ciśniemy w ostatni tryb Cyber Attack. W sumie grałem już na tej mapie nieco wcześniej. Tylko teraz właśnie w innym trybie i z tego co widzę, tym razem jest to takie typowe 6 na 6, tylko jak się zginie, to już tak na stałe, nie? Więc trzeba będzie to na to bardziej tak pasywnie grać, powiedzmy. Jakoś zbytnio nie ryzykować. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam jest koleś. Coś tam oberwał jeden. Kurde, nie mam amunicji. Dobra. Spotted. Co znaczy, że spotted? Znaczy wiem, że znaczy, że mnie zauważyli, ale się tak kurde boję, że może z jakiejś rakiety czy coś w tym stylu. O nie, ale ja trafiam słabo. Dobra, jakoś wyszło. Zaraz mogę tutaj podnieść, czy co? <laughs> Dobra, po prostu wspaniale. Nice! Ktoś próbował mnie tutaj chyba z noża jakoś pocisnąć, ale niestety myślał, że jakiegoś nuba znalazł chyba. W sumie miał rację, ale jakoś na farcie wymanewrowałem tutaj tym joystickiem, kurde, szalonym. Dobra, trzecia runda, czwarta, przepraszam. Dołączyłem tutaj tak trochę po czasie. Ale te skały bardzo ładnie wyglądają, nie? Jednak trzeba to przyznać. Nawet jeżeli gram tutaj na PlayStation 4. Pamiętam na przykład w tym Battlefieldzie 1 bardzo ładnie wyglądały, nie? Była taka właśnie mapa pustynna. I tam to w szczególności robiło wrażenia, to już parę lat temu, nie? Jak jeszcze byłem na starej karcie graficznej, sobie tak przypominam. O, granaty. Nice. Może tutaj naszego uleczę. Dobra, piękna sprawa. Ciekawy nawet tryb, podoba mi się, może być. O, flanka! Panowie. Pick up bomb.
Dobra, może jeszcze damy radę tutaj jakoś to zrobić. Nawet nie wiem, gdzie mam tą bombę dostarczyć, tak prawdę mówiąc. No nie! Nie mogłem broni w ogóle wyjąć. Chyba jestem bezbronny, jeżeli mam tą bombę. Tak to chyba tutaj działa. No dajcie spokój. Dwóch powaliłem. Dwóch ożywiłem. Czego więcej tutaj chcecie? Może damy radę wygrać. O, come on, nasz tutaj coś zrobi? O, nice. Dobra. Jest szansa na wygraną. Oni też się zresowali. O nie, kolejny tam jest. Albo nie, chyba już go zabili z granata. Okej. Dobra, come on. Trzech ożywiłem, trzech zabiłem. Ile tutaj punktów już musiało mi się tutaj naładować, to nie wiem. Rekordowa runda. Dobra, czyli mamy tą bombę i oni to muszą rozbroić, tak? W takim razie wystarczy jakoś się tutaj skampić, to było na tyle. Chyba ktoś do mnie strzelał właśnie. Więc to obojętne, czy przeżyje, czy nie, tak mi się wydaje. Przecież tutaj się nie sejwuje na kolejne rundy. My jesteśmy w takim razie terrorystami, tak? Dobra, w takim razie idę wybuchnąć. Ej, co się stało? A, wygraliśmy. Nie, myślałem, że będzie jakiś bardziej spektakularny wybuch. A może przed tym jakoś tutaj wygrali nasi, nie wiem. Może i tak. A pójdę sobie w takim razie jakoś w innym kierunku, na przykład tędy. Tutaj w sumie rzadko bywam, więc czemu by nie? Kogoś chyba tutaj było słychać? Albo i nie. Dobra, w takim razie trzeba tutaj flankę zrobić. Nasz zginął. Nice. Dobra, w takim razie postaram się jeszcze tego zrespić.
You're good, I got you.
I chyba to już powinna być wygrana w takim razie.
I'm online. Go!
Ciekawy tryb, nie? Z jednej strony, jak w CS-ie mi się właśnie to mało podoba, że trzeba tyle czekać na śmierć. Tutaj w każdej chwili mogą tutaj podnieść. I w sumie bardziej mi się to podoba niż ta akcja w CS-ie.
Podobnie w Apexie jest, tam również można się zrespić. Więc tak. Wtedy jest bardziej dynamicznie, można powiedzieć. Zaraz, zaraz, bierzemy karabin, czemu by nie? To jest chyba nieco lepsze. No i znowu ten jeden został, nie? Mimo iż jesteśmy 1 na 6, to cały czas nie czuję się pewnie. No widzicie, on znowu się tutaj odpala. Tam chyba jest?
We've defused the EMP, but the mission isn't over.
Dobra, rzuciłem mu granat ładny. Kurde, nie ma tutaj jak wejść. Dobra, nasi już wygrali, okej. Więc to by było na tyle. Victory! Proszę bardzo, koalicja wygrała. Taki talent. Nie wiem, mi się osobiście gra naprawdę bardzo podoba. Nie spodziewałem się. Grałem w te poprzednie Call of Duty właśnie. W kilka tam części. W sumie, jeżeli chodzi o tą, to chyba jest tak nawet najlepsza, bym powiedział. Mam tylko jedną część, jakąś wcześniejszą kupioną, chyba Modern Warfare 2. Tą starą, nie? To chyba z 2007 roku, tam właśnie wygrywałem kampanię i fajnie się to grało. A nie, grałem jeszcze w jedynkę, nie? Call of Duty 1. Kiedy to w ogóle powstało, nie? Taka stara gra, jeszcze właśnie o wojnie. Więc grałem w te dwie części, a jeżeli chodzi o resztę części, to tak właśnie w postaci bety czy dema. I w sumie z tych wszystkich gier ta jest jedną z najlepszych. Trudno porównywać do tej jedynki nawet. Tamte też bardzo fajnie mi się grało w nią. Taka kurde gra z dzieciństwa. Ale to, no to również bardzo ciekawa gra, więc pewnie będę kupował z tego pełną wersję. Więc pewnie za tydzień możecie spodziewać się kolejnego filmiku właśnie z bety z peceta, a już w październiku zapewne będę robił z tego serię. To chyba 25 października, jeżeli dobrze pamiętam. Chociaż może jeszcze wcześniej, nawet już nie pamiętam, nie mam tych wszystkich dat w głowie. Jednak aż taki dobry nie jestem, więc nie wiem, wybaczcie i sprawdźcie to wszystko na internecie. Więc dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam, no i do jutra.